Yuri to moja praca, Schwestern in Liebe. To manga, która przyciągnęła mnie okładką. Urocze dziewczęta w pięknych mundurkach szkolnych, taka klasyka Yuri. Hime Shiraki to uczennica pierwszej klasy liceum, która jest śliczna i stara się być urocza tak, aby wszyscy ją kochali. Ale to tylko maska, bo tak naprawdę nie ma przecież takich ideałów. Ona jednak stara się taka być i przybierać tą maskę, ponieważ ma plan. A plan jest prosty. Wyjść za bogacza. Pewnego dnia Hime wpada na Mai, która upada i ma kontuzjowaną przez to rękę. Nie chcąc wyjść w miejscu publicznym na osobę, która się nie przejmuje tym, że zrobiła komuś krzywdę, zgadza się jej pomóc w jej pracy. Propozycja Mai brzmi początkowo podejrzanie, ale nie jest tak źle, jak sądziła Hime. Szczęśliwie to tylko kawiarnia, ale jak się zaraz przekona, niezwykła kawiarnia. Okazuje się, że Mai to kierowniczka kawiarni tematycznej. Kawiarnia ta odpowiada na potrzeby miłośników Yuri. W uroczej kawiarni kelnerki udają uczennice elitarnej szkoły dla bogatych panien, oczywiście chrześcijańskiej, znajdującej się najpewniej w Niemczech. Witajcie w Akademii Liebe. Dziewczęta uczęszczające do tej szkoły okazują sobie nawzajem troskę, oddanie i siostrzaną miłość. Hime pierwszego dnia w pracy nazwie jedną z koleżanek Mitsuki swą siostrą, a co ważne, zrobili to przy klientach, a to ma swoje konsekwencje. Dziewczęta muszą teraz odgrywać swe role, ale oczywiście tylko na sali, gdzie widzą je klienci, bo za kulisami nie zawsze jest tak słodko. Jest jeszcze urocza koleżanka ze szkoły Hime, która jest bardzo nieśmiałą osobą, a która wydaje się darzyć Hime uczuciem. Zmartwiona tym, że koleżanka nie mówi jej wszystkiego, postanawia ją śledzić i trafia do kawiarni. Co wydarzy się dalej? To już przeczytacie w mandze. Z lektury tej mangi wybiło mi na chwilę słowo, a dokładniej zdanie, ja zajmę się tą gościnią, na określenie gościa w kawiarni płci żeńskiej. Wiem, że to słowo się coraz częściej pojawia, ale jak dla mnie brzmi nienaturalnie. Do prenumeraty Waneko dodało bardzo ładną kartę trzy D. W kolorowej wersji karta jest jak okładka, a w czarno-białej jest rysunek spod okładki. Manga ma kilka kolorowych stron, jest w standardowym formacie. Do tej pory wydano w Japonii już jedenaście tomów. Manga ma oczywiście obwolutę, a pod nią jest ta druga wersja dziewcząt, a z tyłu okładki menu kafejki Akademii Liebe. Moja opinia? Na razie to bardziej shoujo ai niż Yuri i raczej już tak chyba zostanie. Nie będzie tu raczej żadnych scenek. Manga jak na razie jest słodka, urocza i ma ładną kreskę. Pod względem treści taki średniaczek. Nie jest to manga dla mnie, a bardziej dla osób lubiących shoujo ai, ale te okładki mnie kuszą. Dziękuję wydawnictwu Waneko za wysłanie mangi do recenzji. A wy znacie tą mangę? Czytaliście? Co o niej sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki, cześć!